Zaledwie kilka dni pozostało do rozpoczęcia euro. Specjalnie z tej okazji przygotowałem kilka materiałów właśnie o tematyce euro, gdzie poznamy bliżej naszych grupowych rywali. W tym filmie przyjrzymy się reprezentacji Słowacji, która wymieniana jest w roli faworyta do zajęcia ostatniego miejsca w naszej grupie. Ale czy tak faktycznie będzie? Czy pokonamy naszych sąsiadów? Ja jestem Mateusz, no i zapraszam na film. Sponsorem kanału jest BETFAN, z kodem landri sześćset macie freebet o wartości sześćdziesiąt złotych i cashback dziesięć razy większy. Szczegóły na betfan kropka p l. Już czternastego czerwca rozpoczniemy naszą przygodę z Euro meczem ze Słowacją. Mecz ten w ramach pierwszej kolejki grupy E odbędzie się na stadionie Zenitu Sankt Petersburg Gazprom Arena, który co ciekawe został zaprojektowany przez japońskiego architekta Kisho Kurakawa. Reprezentacja Słowacji w meczu z Polakami na pewno nie będzie miała łatwego zadania, nawet pomimo tego, iż historyczny bilans spotkań pomiędzy tymi zespołami wypada na korzyść naszych południowych sąsiadów. W meczach o stawkę, czyli w eliminacjach do mundialu czy też Euro, ze Słowakami mierzyliśmy się czterokrotnie i aż trzy razy ponieśliśmy klęskę. Ostatni mecz obu ekip odbył się piętnastego listopada dwa tysiące trzynastego roku i był to wówczas debiut naszego nowego selekcjonera kadry Adama Nawałki. Rezultat tego spotkania również nie był zadowalający. Biało-czerwoni przegrali to spotkanie dwa do zera. W mediach mówiło się w tamtym czasie o najgorszym spotkaniu reprezentacji od wielu, wielu lat, a i tak nie był to okres świetności Polaków. Z tamtego spotkania w kadrze na tegoroczne Euro znaleźli się tylko Robert Lewandowski i Grzegorz Krychowiak, więc miejmy nadzieję, że tym razem nasi reprezentanci nie zlekceważą Słowaków i zapewnią sobie, ale także nam trzy punkty na rozpoczęcie tego turnieju. Trenerem reprezentacji Słowacji jest Stefan Tarković. To czterdziestoośmioletni trener, który z reprezentacją pracuje od dwa tysiące trzynastego roku. W roli asystenta trenera i dyrektora technicznego pracował do jesieni ubiegłego roku, kiedy to zastąpił na stanowisku Pawła Hapala. Reprezentacja wówczas, pomimo zakwalifikowania się do finału baraży na te mistrzostwa, nie porywała swoją grą, osiągając przy tym słabe wyniki w Lidze Narodów. Tarković spełnił jednak główny cel federacji i poprowadził do zwycięstwa nad Irlandią Północną, tym samym dołączając do grona drużyn biorących udział w mistrzostwach. Tak naprawdę to możliwość poprowadzenia kadry Tarković otrzymał już w roku dwa tysiące szesnastym, kiedy to z nią żegnał się ówczesny trener Jan Kozak. Były trener sugerował prezesowi federacji, że to właśnie Tarković powinien zostać jego naturalnym następcą, ale wtedy postawiono właśnie na Hapala, czyli byłego trenera Sparty Pragi czy nawet Zagłębia Lubin. Miano reprezentacji legendy w kadrze Słowaków ma bezapelacyjnie Marek Hamsik. trzydziestotrzylatek swoją przygodę z reprezentacją rozpoczął w dwa tysiące siódmym roku w meczu towarzyskim, jak się okazało, z Polską, które zakończyło się remisem po dwa. Od tego czasu zakładał koszulkę Słowacji sto dwadzieścia sześć razy, co czyni go numerem jeden pod względem ilości rozegranych spotkań. To również lider pod względem strzelonych bramek dla Sokoli. Do siatki rywali trafiał dwadzieścia pięć razy.
Znany ze swojego charakterystycznego irokeza pomocnik przez wiele lat występował w barwach włoskiego Napoli, w którym cieszył się uznaniem oraz statusem legendy. Słowak wystąpił w pięciuset dwudziestu spotkaniach dla klubu z Neapolu, a do ubiegłego roku był najlepszym strzelcem klubu, bijąc wcześniej wieloletni rekord Diego Maradony. Hamsik wrócił niedawno do Europy po swoim dwuletnim pobycie w Chinach. Zdecydował się na transfer do szwedzkiego I F K Göteborg, aby jak najlepiej przygotować się do zbliżającej imprezy. Piłkarzem, który w tym momencie chyba najbardziej budzi respekt pod względem umiejętności i osiągnięć sportowych, to defensor Interu Mediolan Milan Skriniar. dwudziestosześcioletni mistrz Włoch jest najdroższym reprezentantem swojego kraju. Według serwisu Transfermarkt środkowy obrońca kosztuje na ten moment aż pięćdziesiąt pięć milionów euro i co ciekawe, to stanowi aż czterdzieści siedem procent wartości całej drużyny reprezentacji Słowacji. Ostatniego okienka transferowego był łączony między innymi z Manchesterem United oraz Tottenhamem, ale jak sam powiedział, jest bardzo szczęśliwy w Mediolanie i bardzo się cieszy, że nie zdecydował się na opuszczenie Nerazzurrich. Przygodę z piłką rozpoczął w swojej ojczyźnie na pozycji pomocnika i dopiero po jakimś czasie zaczęto go ustawiać bliżej swojej bramki. Sam zawodnik mówi, że we Włoszech jego gra bardzo mocno się poprawiła. Włoski futbol uczynił mnie lepszym piłkarzem, jestem bardziej taktyczny i fizyczny. Jest tu wielu innych świetnych graczy. Przyzwyczaiłem się do ludzi, którzy ciągle oceniają twoje osiągnięcia i grę, a to prowadzi do dodatkowej odpowiedzialności, a ja cały czas pozostaję przy swoim, wiedząc, że przez cały czas muszę utrzymywać wysoki poziom i każdego dnia ciężko pracować na każdym treningu. Na Mistrzostwa Europy pojadą reprezentanci silnych lig, takich jak na przykład Premier League, Bundesligi czy także włoskiej Serie A. Pozycja bramkarza jest obsadzona przez dwóch bramkarzy grających w Anglii, golkiper Newcastle United, czyli Martin Dubravka oraz Fulham Marek Rodak. Z Herthy Berlin dołączy Peter Pekarin czy z Włoch Juraj Kucka oraz świetnie wyszkolony technicznie Stanislav Lobotka. Oczywiście nie zabraknie także piłkarzy z naszej polskiej ekstraklasy. Do bramkarzy dołączy na pewno trzydziestosześcioletni bramkarz Lechii Gdańsk Dusan Kuciak. To właśnie on stał między słupkami reprezentacji Słowacji w ostatnich meczach kwalifikacyjnych na mundial. Były gracz Legii Warszawa wystąpił w fatalnym meczu z reprezentacją Malty, gdzie Słowacja zremisowała sensacyjnie po dwa oraz w niespodziewanej wygranej z reprezentacją Rosji. Wśród ekstraklasowiczów wystąpią również obrońcy Lecha Poznań i Piasta Gliwice, Lubomir Satka i Jakub Holubek, ale także byli zawodnicy naszej rodzimej ligi, jak skrzydłowy Sassuolo, znany z występów dla Lechii, Lukas Haraslin oraz były legionista Ondrej Duda. Ten ostatni tak wypowiedział się na temat spotkania z Polakami. Sądzę, że mecz będzie wyjątkowy dla wszystkich zawodników, ale to przez fakt, że dojdzie do niego na Mistrzostwach Europy. Rywalizacja z Polską w ogóle nie będzie czymś specyficznym. Wydaje mi się, że tak mógłbym traktować ewentualną rywalizację swojego obecnego klubu z Legią. Na Euro będziemy mierzyli się z krajem, który osobiście bardzo dobrze znam. To samo tyczy się piłkarzy z kadry. Nim jednak Słowacy rozpoczną Euro, to zmierzą się jeszcze z Bułgarią oraz Austrią.
Reprezentacja Słowacji na te mistrzostwa zdecydowanie nie jedzie w roli faworyta, ale zdecydowanie liczą na sprawienie niespodzianki i pokazanie się z jak najlepszej strony. Trzeba pamiętać także o ostatnich wynikach z reprezentacją Polski, które nie wyglądają dla nas optymistycznie. Wśród rezultatów ostatnich meczów kadry Słowacji znajdują się zarówno pozytywne niespodzianki, jak wygrana z reprezentacją Rosji, no ale także bardzo poważne wpadki jak remis z Cyprem czy też Maltą, ale także porażka z Izraelem. Reprezentacja Polski może jednak liczyć na większy popis indywidualnych umiejętności. W szczególności na pewno liczymy na najlepszego napastnika świata, czyli Roberta Lewandowskiego. Pomimo przeszłości to w meczu ze Słowakami stawiam na wygraną Polaków co najmniej dwubramkową przewagą. Niestety nie będzie to łatwy mecz, ale na taki nie mamy co liczyć na tych mistrzostwach. Słowacy zdecydowanie upatrują w nas możliwe punkty, gdyż nie sądzę, aby liczyli na nie w meczu z Hiszpanami, ewentualnie mogą pokusić się o urwanie punktów Szwedom. Wiedzą zresztą tak samo jak i my, że ten mecz będzie bardzo istotny, jeżeli chcą awansować do fazy pucharowej i na pewno zrobią wszystko, aby ten mecz wygrać albo chociaż go zremisować. My musimy mieć nadzieję, że Paulo Sousa doprowadził do tego, że nasi piłkarze są jedyną zgraną ekipą i każdy będzie walczył za każdego, naprawiał ewentualne niedoskonałości w kryciu za kolegę, czy też ustawienie na boisku. Aby wygrać, potrzebujemy także indywidualnych umiejętności, a całe szczęście je mamy. Nie mówię już tutaj o Robercie Lewandowskim, no bo to jest przecież oczywiste, ale o Piotrze Zielińskim, Mateuszu Klichu, czy też piłkarzu, który potrafi uderzyć z dystansu, ale także zablokować przeciwnika. Dokładnie tak, jest to opis Grzegorza Krychowiaka. Mamy także pewnego bramkarza, który broni w jednym z najlepszych klubów na świecie, a na treningu staje oko w oko z Cristiano Ronaldo. Jednak nawet gdyby stało się jakieś nieszczęście i Wojciech Szczęsny byłby niedysponowany, no to mamy także Łukasza Fabiańskiego, który rywalizuje z najlepszymi ekipami z całej Europy, Liverpoolem, Manchesterem City, United czy także Chelsea, która przecież niedawno wygrała Champions League. Zgrana drużyna to podstawa i to ona pozwoli wygrać nam ten mecz, zgarnąć trzy punkty, pewnie wejść w euro i z podniesioną głową pojechać do Sewilli na mecz z Hiszpanami. Ten mecz wygramy. Zobaczycie. Na dziś to już koniec. Wielkie dzięki za oglądanie. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Czekajcie na kolejne filmy w tematyce euro. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!